Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na nasze kolejne rozważanie. Jak już powiedziałem, jest to ostatnie rozważanie z cyklu Przebudzenie wiary. Pamiętacie Przebudzenie wiary? Pamiętacie, rozpoczęliśmy nasz cykl tym doświadczeniem samarytańskiej kobiety. Doświadczeniem spotkania osobistego z Chrystusem, z Bogiem przy studni Jakuba. Było to doświadczenie, kiedy ona rozpoznała nie tylko miłość Boga, ale w miłości Boga rozpoznała, dotknęła, doświadczyła tej godności, tej prawdy, tej miłości Boga w sobie. Jak już często powtarzałem, jest to obraz i Boże podobieństwo zapisane w tobie, zapisane w człowieku. I ta kobieta doświadczona tym, tym spotkaniem z Bogiem i samym sobą, ona wraca do miasta i dzieli się z innymi ludźmi. Inspiruje innych, którzy wstają, wychodzą z miasta, idą, aby szukać i spotkać się osobiście z Bogiem. I pragnę zakończyć to, ten cykl, Przebudzenie wiary, doświadczeniem innej kobiety. Nie z Biblii, ale z Serowe. Jest to misja, na której pracowałem w Botswanie w Afryce. Młoda kobieta. Doświadczenie spotkania z Bogiem, samym sobą i teraz dzielenie się wiarą. Otóż natura miłości polega na tym, że człowiek pragnie się dzielić. Ten, który jest, kto jest skupiony na samym sobie i dla siebie, nie przeżywa prawdziwej miłości. On czy ona myśli, czy nazywa coś, że to jest miłość. Ale jak długo jesteśmy skupieni na samym sobie i dla siebie, nie ma miłości. Bóg jest miłością. Mówi święty Jan w pierwszym swoim liście, rozdział czwarty, wiersz szesnasty. Bóg jest miłością. A w Ewangelii, swojej Ewangelii, w Ewangelii świętego Jana, rozdział trzeci, wiersz szesnasty mówi: Bóg tak umiłował świat, tak umiłował świat, że posłał swego Syna. Dzieli się swoim Synem z człowiekiem, z ludzkością, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Doświadczenie owej młodej kobiety z Serowe, Botswana, Afryka. Około trzydzieści pięć lat. Matka trojga dzieci. Chora na AIDS. Wówczas jeszcze tego nie wiedziałem, że jest chora na AIDS. Musimy wziąć pod uwagę ten, tą atmosferę wokół ludzi chorych na AIDS. Stygma, dyskryminacja. Społeczeństwo traktowało ich, jak powiedziałbym, jak trędowatych. Chciałoby się ich pozbyć. Uważało ich za złych, niedobrych ludzi.
I teraz to, to doświadczenie owej kobiety i ta, to pragnienie dzielenia się z, ze wspólnotą ludzi wierzących jest to efekt modlitwy, spotkania się osobistego z Chrystusem. Jest to efekt owej pielgrzymki, o której wam już opowiad- opowiadałem, tej tysiąc pięćset kilometrów pielgrzymki rowerowej w intencji ludzi chorych na AIDS. I ona była wraz z, inną, z innymi zaangażowana codziennie, modliła się w tej oto intencji. I w czasie tej modlitwy, w czasie tych dni modlitwy osobiście spotkała Boga, a w Bogu rozpoznała piękno, kim jest, dobro, prawdę, godność, miłość. Rozpoznała miłość, doświadczyła miłość, miłość Boga i miłość samego siebie. I teraz ta natura tej miłości sprawia, że ona chce się podzielić z innymi. Pamiętam, było to w środę, po południu. Wracam z wyprawy rowerowej i widzę, wracam na misję i widzę, siedzi młoda kobieta pod drzewem. Stawiam rower i przysiadam się do niej. I ona mówi: ojcze, chciałabym podzielić się doświadczeniem choroby AIDS we wspólnocie Kościoła w niedzielę. Tak się na nie patrzę i sobie myślę, no coś odważ, odważna jest. I tak myślę sobie, jaką osobą, kim jest ta osoba, która jest chora na AIDS? Ktoś bliski z rodziny, ktoś znajomy? I ona zaraz dodaje, ja jestem chora na AIDS. To było niesamowite doświadczenie odwagi, że ta młoda kobieta w całej tej atmosferze stygmy i dyskryminacji, ona mówi do swojego księdza, ja jestem chora na AIDS. Odwaga? Ja bym to nazwał raczej doświadczenie prawdziwej miłości. Nie ma odwagi bez miłości. To jest bzdura. Ona doświadczyła tej miłości z Bogiem, miłości z sobą. I teraz mówi, ja chcę się podzielić tym z ludźmi. We wspólnocie Kościoła. Natura miłości. Dzielenie się. I tak mówię do niej, wiesz, pięknie, pięknie. Ale żebyś nie była zestresowana, zobowiązana, że musisz to uczynić w niedzielę. Masz jeszcze wiele dni. W niedzielę przed mszą świętą przyjdź do mnie i powiedz, potwierdź albo powiedz, że po prostu może nie. Przyjdź w niedzielę. I w niedzielę przed mszą świętą przychodzi owa, owa kobieta, matka, trzydzieści pięć lat, matka trojga dzieci. Przychodzi i mówi, ojcze, ja chcę. Jestem gotowa.
W czasie mszy świętej, po przeczytaniu Ewangelii, mówię do zgromadzonych ludzi, około dwieście pięćdziesiąt osób, matki, dzieci, młodzież, mężczyźni. Mówię do nich, dzisiaj zamiast kazania ktoś z was pragnie podzielić się doświadczeniem choroby AIDS. Wszyscy się spojrzeli na mnie i tak zadałem sobie pytanie, na pewno zadali sobie to samo pytanie, co ja. Kim jest ta osoba, którą chce się podzielić ktoś bliski, ktoś z rodziny, ktoś znajomy? I wychodzi ta młoda kobieta, wychodzi do ambony, staje przed nimi, wszyscy ją znają. Staje i mówi do nich, chcę podzielić się z wami doświadczeniem choroby AIDS. Jest cisza. I w pewnym momencie ona mówi, ja jestem chora na AIDS. Ta cisza <laughs> zamieniła się, jak to się mówi, w ciszę, przeogromną ciszę. Ja patrzę na ludzi, widzę, jak oni jakby, niektórzy z nich chowają głowę pod ławkę. Dlaczego? Ponieważ wielu z nich, wielu ludzi z tej wspólnoty albo osobiście przeżywa chorobę AIDS, albo ktoś z rodziny jest chory na AIDS. Wielu z nich nosi ten niepokój, lęk, ten ciężar, a jednak się boją powiedzieć, przyznać. No przyznać, po prostu podzielić się. I ona mówi, ja jestem chora na AIDS. Niesamowita cisza. I zaraz dodaje, ta młoda kobieta, matka, zaraz dodaje, ale ja jestem ciągle dzieckiem Boga. Bóg mnie kocha. Przepiękne słowo. Bóg mnie kocha, a w miłości Boga ja jestem ciągle Jego dzieckiem, jej dzieckiem, Jego dzieckiem. Zakończyła dzielenie się swoim doświadczeniem. Kontynuujemy odprawianie mszy świętej. Przed przekazaniem znaku pokoju pewna osoba, która jest w towarzystwie tej młodej matki, kobiety chorej na AIDS, przychodzi do ołtarza i mówi: ojcze, dzisiaj chcemy zmienić znak, sposób przekazania y, znaku pokoju. Ja zazwyczaj y, przekazywaliśmy sobie znak pokoju poprzez skinięcie głowy albo podanie dłoni tym osobom, które są wokół mnie w ławce z przodu albo z tyłu. I on mówi, dzisiaj chcemy, aby ta młoda kobieta, ta matka, stanęła przed ołtarzem, tak jak ty stajesz i rozdajesz komunię, stanęła przed ołtarzem i zaproś, kto chce podejść i przekazać znak podzieli, pokoju, podzielić się znakiem pokoju z tą kobietą, niech przyjdzie.
Tak się patrzę na tę kobietę i mówię sobie, ryzykowne. Niesamowicie ryzykowne. Znając ten, tą przeogromną stygmę i discrimination, dyskryminację w społeczeństwie. Bałem się. Ale po chwili dodaję, okej, niech się stanie tak, jak Duch Święty nas prowadzi. I ona stanęła, ta młoda matka, chora na AIDS, stanęła przed ołtarzem. I co się dzieje? Wszyscy, dzieci, młodzi, kobiety, matki i mężczyźni, co jest ważne, mężczyźni, stają w kolejkę i podchodzą do niej. I nie tylko mówią pokój z tobą, podają dłoń i ją tulą. I wówczas słyszę ten szloch, płacz w kościele. To jest niesamowite doświadczenie. Przeogromne doświadczenie. Ci ludzie, wielu z nich płacze. Nie z lęku, nie z obawy, nie z doświadczenia cierpienia, samotności, zagubienia, zdrady, ale oni płaczą z doświadczenia tej obecności Boga, miłości, troski Boga. Boga, który zstąpił i przyszedł do nich, do całej tej wspólności, wspólnoty i dotknął każdego z nich. Kilka dni później owa młoda kobieta przyszła na misję i mówi: ojcze, przez miesiące bałam się powiedzieć moim dzieciom o tym, że jestem chora. Bałam się, byłam od nich daleko. Bałam się ich kochać. Nie wiedziałam, co się stanie. A po doświadczeniu w niedzielę one przyszły do mnie. One tuliły, płakały, dziękowały. Żyjemy. Ja jestem ciągle chora, ale my żyjemy. My się już nie boimy. My się kochamy. Tak więc przebudzenie wiary jest to Twoje spotkanie osobiste z Bogiem. W obecności Boga spotkanie się z samym sobą, rozpoznanie tego piękna wiary, piękna godności, miłości Boga, tym, kim jest. Chciałbym zaprosić Was na nowy cykl. Cykl, który nazywam Pismo Święte i wiara. Albo raczej należało powiedzieć Pismo Święte i doświadczenie intymnej relacji z Bogiem. Ponieważ wiara, jak już mówiliśmy, to intymna relacja z Bogiem.
Zapraszam Was, abyśmy umieli spotkać się ze Słowem, osobiście słuchać to Słowo. Nie ma intymności bez osobistego spotkania. Nie ma intymności bez osobistego przebywania z tym, którego kochamy. Chcemy kochać, jesteśmy kochani. Życzę Wam miłego dnia i do naszego następnego spotkania.